Operator 109, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry, proszę pani, proszę mi pomóc. Ja tu jestem przed sklepem i tu jest dziecko zamknięte w samochodzie. Proszę tu kogoś przysłać.
To jest parking przed sklepem?
Tak, przed Kauflandem.
W jakim mieście?
Wodzisław Śląski.
Dobrze, a ulica?
Witosa.
Dziecko w samochodzie, jaka marka?
Peugeot.
Kolor?
Zielony.
Na ile lat wygląda dziecko?
Nie wiem, 4, 5.
Rusza się?
Nie.
Jest spocone?
Bardzo i takie zaczerwienione.
Widać, czy oddycha?
Nie, nie widzę.
Powiadamiam policję i straż pożarną, proszę się nie rozłączać. Łączę z ratownictwem medycznym.
Dobrze.
W okresie od 1 maja do 30 czerwca 2023 roku, czyli w ciągu zaledwie 2 miesięcy, operatorzy numerów alarmowych w całym kraju przyjęli około 50 zgłoszeń dotyczących dzieci zamkniętych w pojazdach oraz ponad 400 zgłoszeń dotyczących zamkniętych w samochodach zwierząt.
W upalne dni temperatura wewnątrz samochodu pozostawionego w słońcu może osiągnąć nawet 65 stopni Celsjusza, a elementy wnętrza pojazdu nagrzewają się do ponad 80 stopni.
Hipertermia, czyli długotrwałe działanie wysokiej temperatury, może doprowadzić do uszkodzenia niektórych organów, a nawet śmierci.
Zróbmy wszystko, aby takich sytuacji w ogóle nie było. Pamiętaj, nigdy nie zostawiaj dziecka lub zwierzęcia w nagrzanym samochodzie, nawet na chwilkę. Widzisz podobne zagrożenie? Reaguj. Natychmiast powiadom służby.
Zadzwoń pod numer 112.